Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu, witam was w kolejnym odcinku z serii Far Cry. Tak, wiem, że wszyscy spuszczają się już na widok przez to, że nie ma Lola, jest tylko inna gra. Jakim cudem, Frinu? Czy ty się sprzedałeś, czy Far Cry ci zapłacił? Nie. Po prostu chcę mieć też inne gry niż LOL. Chcę też grać inne gry. Jestem po prostu graczem, lubię grać gry. Lola też lubię grać, ale też czasami lubię sobie popykać coś innego i widzicie, jestem trochę zielony tutaj na rękach, jesteśmy Hulkiem, ale dobra, zaczynamy tą grę, zaczynamy tej gameplay. Jesteśmy teraz już w ostatniej misji z tej serii, więc mam nadzieję, że wam to zainteresuje. Muszę w końcu dokończyć tą serię, no to jest, mam nadzieję, może nie mam nadzieję, ale raczej pierwsza seria, którą w ogóle zacząłem na moim kanale. I chcę ją właśnie skończyć, bo 19 odcinków to jest właśnie 20. Mam nadzieję, że wam się spodoba tak jak spodobały się poprzednie odcinki. Jeżeli nie oglądaliście, to polecam. Mają tam po 20 wyświetleń, nieważne, ale od tego po prostu... O ty chuju, ale mnie zaczepił. Ale po prostu od tego się zaczynało i to chcę po prostu o... Z rakietnicy do mnie? Stary, no... Jakie to jest OP? No po prostu nagrywałem gameplaye, więc też będę je nagrywał. Niekoniecznie tylko i wyłącznie z Lola, też z innych gier. Będę musiał jeszcze dokończyć z Quake'a. Do Quake'a nie wiem, kiedy się pojawi, ale na pewno się pojawi. Ale to nie oznacza, że totalnie już zrywam z LoLem wszystkie możliwe więzi. Tylko po prostu będę też grał w inne gry. Tak jak pewnie wy, nie tylko gracie w Lola, mam nadzieję przynajmniej. Chyba że gracie tylko w Lola, no to możecie powiedzieć, ale... No ja po prostu też, jak ja jestem słaby, boż! Dobra, wiecie co, bo ja tutaj pierdu pierdu, a ich wszystkich trzeba po prostu wymiażdżyć z tej powierzchni ziemi. Ja po prostu przegrywam, no jakim cudem? Frinu przegrywa, przegrałem teamfight. Dobra, tam będą typki, okej, macie rakietnicę, wy też macie, okej. Czy oni się dopiero respią, jak ja podchodzę? Dobra, nieważne. Może po prostu wystrzelam. Okej, przeładuj to chuju, głupi. Nasz Jacku, kochany. Okej, tam jest... Ludzi trzeba strzelać po ziemi, żeby to wybuchło po prostu, bo raczej wątpię, że będę w nich trafiał. O, widzicie? Dużo osób zabijam. Ile tam armola leży? O, tam jest jeszcze z daleka, okej. Niedługo pojawi się ten gościu właśnie też z rakietnicą i będzie właśnie pojedynek rakietnica kontra rakietnica. Zobaczymy, kto będzie lepszy. O, ty tutaj jeszcze cię zabiję. Tam jest na daleko jeszcze. Okej, ciebie też zabiję. Okej, i myślę, że ten pokój będzie jak najbardziej... O, w powietrze strzelasz? No, ale to powietrze i tak mi cały armor zszedł, no to... Naprawdę, ta rakietnica jest strasznie potężna, tylko muszę wyłapać właśnie, gdzie jest ten frajer. Moment, tylko tak się przyczaję. To jest jeszcze się kołyża. O, właśnie, okej. No, może z tej broni się zabije. O, fuck, nie, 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 nie. O, ty chuju, nie mam już HP, gościu, co ty zrobiłeś? Jak ja nie jest dobry.
Dobra, panowie, nie ma co tego dobrego, co kota w worku i po prostu ich zabijmy wszystkich. Tylko muszę to przeładować, fuck, a to jest, może być troszeczkę problematyczne. Okej, tamten już się wysadził, tylko właśnie ta rakietnica i ten człowiek rakieta, o, ale go wysadziło, ale fajnie. Trzeba go po prostu wyeliminować. Nie wiem, jakie ja mam bronie dokładnie, wiem, że mam właśnie rakietnicę, taką M4 jakby i okej, shotguna, o ty, nie, chuju, zabiłem cię, powiedz, że jest, strzeliłem, dobra, tylko teraz zróbmy to mądrze. Jak się robi mądrze, fuck, zapomniałem, jestem debilem. Okej, jesteśmy już coraz bliżej, tutaj kilka osób zabiłem i właśnie jest ten jeden gościu z tarczą, którego się cykałem, okej, już są wszyscy. Więc nie będzie już tego gościa właśnie z tą rakietnicą, mnie to bardzo cieszy i w końcu przeszliśmy to pomieszczenie. O Boże, jakie to było ciężkie, lol. A to jest dopiero poziom normal, ciekawe co by było na poziomie return. Lol, dobra, teraz chodzimy do następnego. O, cutscenka, o właśnie jesteśmy tacy zieloni jak Hulk. Ona też, nasza dupa. I to już nie jest nasza dupa, ten gościu, ale mógłby być. Okej, on mówi, że nie posmarowaliśmy mu chleba masłem i teraz chce nas wykończyć. Fuck, bo oni strasznie jest uzależnieni od masła. Okej, save game, to mi się podoba. Teraz trzeba ich wszystkich zabić, tylko trzeba też tamtego. I zgaduję, że on ma tak dużo HP, że jakbym wypił lawę, to bym się zabił. Fuck, granat! Nie. O, jeszcze ogłuchem. Nie, jeszcze zginąłem. No nie wiem, co jest gorsze, ogłuchnąć czy zginąć. Okej, chyba ogarnąłem tutaj już taktykę. Wystarczy, że będziemy po prostu ich zabijać i wygrywać to. Więc, o, tamten stoi. Okej, chyba się coś zablokował. O nie, on skacze jak małpa, jak totalny debil. Ale dobra, wszystko mu krwawi. Fuck, czemu on jeszcze żyje? Czy on naprawdę... Fuck, granat od kogoś dostałem. No i właśnie, ty co za granat? Słyszałem go, nie! Dobra, teraz początek z wami przejdę, bo trzeba ich tutaj pozabijać, widzicie, na środku. Tutaj oni będą się przemieszczać szybko, tylko przy okazji będą nas jeszcze obijać te głupie śmiecie. Tutaj jeszcze ktoś wyjdzie z lewej, o i z prawej również. Zabiłem go. Granat, słyszę, okej, słyszę, widzę, czuję. Twoja mama się ze mną szykuje do pracy, dobra. Fuck, okej. Tylko gdzie są jeszcze te typki? Czemu nagle muzyka umarła? Okej, już jest muzyka, bardzo mnie to cieszy. Tylko ten debil. Co ty robisz, debilko? Ona tak staje i... O, on też jakoś nie strzela najlepiej. Okej, po same hedziki, same hedziki. O, ale nie... Co? Wygrałbym IEMA całego, nie? Dobra, ty tam... Co się stało? Dobra, nieważne. Wybuchła ci kamizelka kulo granato. O, znowu stoisz. Okej, te modele się coś bugują niestety, ale okej, mnie to jakoś nie wkurza za bardzo, tylko co ty skaczesz, debilu? Dobra, hedzik, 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 jeszcze. Fuck, on... Nie, to te granaty są strasznie mocne. I to nie wiem, okej, on zginął. Uff, dobra. Gin ty, kurwa, zaś ci posmaruję nożem ciebie. O, no, ty chuju, nie dostaniesz ani kromki chleba. <coughs> Czemu? Czemu nie dostanę kromki chleba? Jack, powiedz, znaczy Frinu, bo ja będę mówił do ciebie po imieniu. Przyjmij to, to jest mój chuj. <coughs> Tak. Oj, oj, już go nie będę potrzebował. Już ci wyruchałem matkę. Co? Wyruchałeś mi matkę? Tak, wyruchałem ci matkę. Ona też ci ją wyruchała. I wszyscy jesteśmy zmęczeni. Twoja mama jest strasznie gruba. Musieliśmy wezwać... Już nie żyje. Zamknij mordę.
The old man was always
Ja ci też ruchałem matkę, Jack. Co ty? Tak, ja ci ruchałem matkę. Tutaj właśnie stoję i tak ją mam. A ty się tam nie tłumacz, masz na to.
working for the government.
I właśnie, pokazuję ten palec. Ten palec jej wsadziłem w dupę. Tak, ten.
Why didn't you just kill yourself?
Możesz też to zrobić. Nie, ja tego nie zrobię. Tak, zrobisz.
You just killed their.
Zrobisz, zrobisz. Wystarczy, że weźmiesz ją, dasz jej klapsa i to samo zrobisz swojej mamie. Dobra, rozłożysz jej tak dupę właśnie.
Unless you give us the evidence.
A ja, nie, tego nie zrobię. To jest moja mama, to jest moja dupa.
Now, I know you won't believe me until I have the gun pointed at your head.
Tak, wiem, że jesteś głupi, ale ja tego nie zrobię swojej mamie. Mam karabin i wsadzę ci go w dupę, tak samo jak ty wsadziłeś palec mojej mamie. Nie, patrz na moje oczy i znikam. Okej, zawiozę cię i teraz będziesz mógł wyruchać moją mamę, moja koleżanko. No właśnie do tej łodzi, tam skrywa się moja mama, chociaż trochę za mała łódź. No ten pistolet to sobie w gardło siedzi. Okej, a ja pójdę sobie do windy i posłucham muzyczki w windzie. Jeszcze zadzwonię do muzyki w windzie. Okej, najsik. I to była cała historia. Tylko teraz gdzie musimy iść? Tam było jakieś... Aha, dobra, to tutaj, żeby po prostu zadzwonić po windę. Spoko, spoko. A, i tutaj wszyscy zginęli. Lol, ale ty wyglądasz jak Superman, odrzutowe buty. Lol. A, śmieszne. Dobra. Dawaj marmur, chyba mi nie będzie, chyba już nie będziesz potrzebował. Okej, okej. Fajnie, tylko teraz trzeba znaleźć drzwi, które sprawią, że będziemy mogli sobie stąd iść, bo a nie miałem wejść po prostu do tej windy, a nie, ta winda była tylko na dół, o ile się nie mylę, więc po prostu pójdźmy sobie gdzieś, tylko czy te drzwi są otwarte? Nie, zamknięte, okej. Te drzwi wyglądają na strasznie otwarte, tak, one są takie otwarte, jakie one są otwarte. Dobra, nie, te drzwi muszą być, bo tutaj jest tak w chuj drzwi. Nie, te też zamknięte, okej. To może te będą otwarte? Nie, te też będą zamknięte. Kurde, co za labirynt śmierci. Jeżeli po prostu żadne drzwi nie będą pasować, nie wiem, z jakąś bronią idzie się w ogóle najszybciej. Jeżeli żadne drzwi nie będą pasować, to znaczy, że coś tutaj jest ewidentnie nie tak. Ktoś nas robi w chuja. Będziemy musieli iść do tej windy po prostu. Czemu ja nie poszedłem wcześniej? Przecież po prostu szedłem tutaj. O, Frinu, ty to jednak jesteś głupi. Dobra, dzwoń po windę. Jak się dzwoni? A, F. Dobra, mam windę. Lecimy do góry. Okej, tak się właśnie jedzie do góry. Tylko muzyczka w windzie, fuck. Czemu nie ma? Zabrali mi muzyczkę w windzie, wszystko mi zabrali. Okej, otwarte drzwi. Najsik. Okej, wygląda, jakbyśmy musieli iść tutaj. Tam są drzwi, ale tutaj coś jest. Klatka.
Okej, skoro jest tyle broni, to chyba się coś szykuje i to nie jest nic miłego, ziomeczki. To jest tyle broni, że mógłbym mieć jeszcze więcej broni niż mam teraz, totalnie. Dobra, może weźmy sobie shotguna, bo nie wiem, tutaj może być przypał i to ewidentny. Dobra. O, saving game, okej. A co by tu można... Okej. Nie, to coś musi być, nie? Co? O fuck. Co jest? O, piszą do mnie, fuck. <clears throat> Dobra, ale skupmy się na tych potworach. Kto mnie jeszcze bije? Tam był chyba. Dobra, to ciebie udupię. Co ty robisz? Weź mnie, mój dom nagrywam! O, cię zabiję shotgunem. Tylko że ty strzelasz. Nie, chyba jego... Okej, no to ciebie wyrucham potem. Tylko muszę ich wszystkich zabić. Okej, tylko gdzie był ten skaczący pawian? Może mogę to rozwalić? Chyba ta. Chyba nie mogę. Dobra. Tylko te o, jest strzelający. Fuck, tylko chyba snajper we mnie strzela. Tylko nie wiem, gdzie jest. Dobra, może po prostu wyjdźmy. Wychylmy. O, ja pierdzielę, ile was tu jest! Co to jest? Co za Mission Impossible. Cześć. Ciebie też wyrucham. Tylko, dobra. Taktycznie to trzeba zrobić. To nie można. A, dobra, zabiję was, tylko... Taktycznie. Dobra, zabiję was. Fakt, tylko że oni... On wszedł za głęboko i to totalnie. Dobra, przeładuj. Dobra. Okej. Jeszcze trochę. Okej. Nie. Dajcie sobie info, ziomeczki, bo chyba nikt nie wie, gdzie ja jestem. Okej, chyba się wkurzył i mi powyzywał. Tylko trzeba w łeb. Ile was tu jest? Zabijcie się nawzajem. Okej, on chyba chce tutaj wejść. Dobra, ale emocje, boż. Jakbym grzyby zbierał, schodząc ze schodów. Dobra. On za dużo HP tracę, tak mi się wydaje. Dobra, ciebie jeszcze zabiję. Fuck! A nie, to mi za dużo nie zadało, bo to było przez ścianę. Dobra. Trzeba strzelić, poczekać chwilę, bo jak on strzeli, to po prostu dostaniemy milion damage'a. Okej, wszyscy zginęli. Tylko zginęli chyba wszyscy ci tankowaci. Fuck, co? Czemu? Nie widzę, skąd strzelają. I to jest właśnie głupie trochę, że nie widzę skąd, bo ja zanim ich namierzę, no to minie trochę czasu. Chyba że właśnie, snajperką. Tylko czy jakby się zbliżali te debile. Dobra, takich chyba nie namierzę. Co to się włączyło? A to, okej. Pomyślmy. Bo jak wyjdę za daleko, to zginę, bo mnie ktoś zastrzeli, tylko nie wiem kto właśnie. To jest trochę głupie.
Nie, raczej mnie teraz nikt nie strzeli. Nie wiem, czy ten gościu padł do lawy, czy co? Jest jakiś głupi? Może schowajmy się za tym kamieniem. Fuck. Nie. Widzicie? Po lewym dolny róg. Jeżeli się zwiększyło, to znaczy, że mnie przeciwnik widzi. O, właśnie. No i jeżeli tam była snajperka, to myślę, że sobie poradzę. Będę musiał się cofnąć, okej. Weźmy sobie tak inteligentnie dosyć. Dobra, otwórz mi te drzwi. Dobra, tutaj nie złożę sobie. Okej, mam full armor. Okej, tutaj też jest coś puste jakieś głupie i... Gdzieś tutaj musi być snajperka. Może... Dobra, M4 wywalimy. I teraz podnieść coś. A, M4, okej, to wywal tutaj. I teraz... O, jest, to jest chyba... <gasps> Dostałem krowę! O Boże, dobra, nie, wygraliśmy, nie? Dobra, krowa, ale też by się coś przydało. Czy to się przyda w ogóle? Nie, na blisko to raczej nie. Weźmy sobie J, dobra, wywaliliśmy. To już mam chyba. Nie, to jest taka gorsza wersja tego, okej, odłóżmy sobie. To mi... Nie, to raczej jest snajperka. Okej, wziąłem sobie ten rakietnicę. I teraz to. Tak, to jest snajperka, tak jak myślałem, okej. Tak coś wyglądała. A to raczej mam, to jest właśnie chyba to, coś takiego, albo gorsze ta wersja. Okej, jesteśmy już przygotowani, więc myślę, że to będziemy używać tak. Jeżeli będziemy się bić po prostu z twarzą w twarz, to tak oczywiście na daleko, a to właśnie z tymi pikowaniem, czyli wiecie, o co chodzi, czyli po prostu się wychylamy i strzelamy. Okej, tylko trzeba ich zbejtować, żeby do nas przyszli. Okej, oni już idą. Tylko trzeba... Tam jest. Tylko że on skacze i właśnie... Dobra, chodź tu, debilu. Nie mogę stracić dużo HP, dobra. Hejtowanie. Dobra, trochę szybciej mi to pójdzie teraz. Tylko muszę mu właśnie tak... Okej. On pada na... Tam jest typek, muszę go zabić. Chyba się zbugował. Dobra, zabiję go? Muszę go zabić, fuck, nie! No nie, ty chuju! O! Dobra, idzie, słyszę typka. Przeciwniczka, okej. Fuck, strzelił. Ale dobra, to mi dużo nie zadało akurat. Nie wiem czemu, ale one tak dużo nie zadają. To jest strasznie dziwne. Okej. Oni tam są. Słyszałem ich właśnie. W prawej słuchawce. Tak, i słyszę też, że idą. Okej. Więc o! Dobra. Gin. Gin. Fuck, strzelił. Kurde, nie wiem, po co przeładowałem. Nie wchodź tu. Dobra, przynajmniej z dżentelmenami nie wchodzi. Fuck, trzeba ich szybciej trochę zabijać. A ich tam jest trochę.
Ostatni strzał, okej, przeładuj. Może granatami jakoś nie mam, tylko 6 granatów, więc to bez sensu. Dobra, zginął. Ale dalej mogę w nich strzelać, czyli... Okej, dopiero teraz zginęli. Teraz trzeba namierzyć tych debili, którzy są z daleka, chociaż pasek mi się podniósł, gdzieś tutaj mogą być. O! Czy ja go nie trafiłem? Czy ja go znowu nie... No nie! Skąd mnie strzela? Na minimapie to widać. Fuck. Dobra, tutaj nikogo nie widzę. Tam też nie. Okej, czy są jeszcze te goryle? Fuck. Okej, on tutaj... Jest, zginął, nice. Okej, teraz kolejny. To muszę go poszukać. Fuck, gdzie ty jesteś? Chuju! Tam, nogi widziałem, tylko teraz odskoczył. Nie, to jest naprawdę ciężkie. Mogę się cofnąć? Nie, nie mogę. Kurde, szkoda. A to by szczerze mówiąc było trochę... No ułatwiłoby strasznie. Tego raczej twórcy by nie chcieli za bardzo. Okej, podniósł mi się ten pasek głupi. Musimy to jakoś mądrze zrobić, tylko... Trzeba ich na początku znaleźć i to jest największy problem. Okej, on powinien gdzieś być po lewej stronie. No teraz... Fuck, nie wiem, gdzie jesteś. Zostaw mnie, typie. Ugh, mam low. Dobra, tam jesteś. Jest, zginął. Dobra, mam nadzieję, że to był ostatni. Okej, mam strasznie low HP, strasznie. Teraz będę musiał uważać. Okej, podniósł mi się pasek znowu. O, muszę za tą ścianą, fuck, z czym będę najszybszy? O fuck, okej. Okay. Góra mnie trochę stacza. O! Fuck, to ty, nie, jeżeli to mnie walnie. Gdzie jest ta rakieta? O, okej. Dobra, muszę cię zabić, zanim wystrzelisz cokolwiek. Unik? Tam są typki, fuck, widzę ich. Znaczy dobrze, że ich widzę, tylko fakt, że istnieją. Ciebie muszę zabić, bo ty mnie najbardziej wkurzasz. Dobra, tutaj na blisko jest. Dobra, nice. I teraz największy problem będzie z tym Okej, ziomeczki, to już naprawdę wygląda dobrze, tylko mam tak gdzieś pół zdrowia i też widzę, że mi się wskaźnik tam wznosi do czerwoności aż, więc naprawdę może być problem, ale widzę tutaj bramę, więc może tutaj się wszystko rozwiązać tak naprawdę, więc... Nie, ja słyszę tutaj tego wielkiego, dwóch wielkich debili. Fuck. Maszynowa, bo o niej zapomniałem wcześniej. Dobra, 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 tylko teraz dodge, fuck, inteligentnie, okej, oni się sami nawzajem wysadzają, tylko też trzeba strzelać i nie przestawać. Szybko shotgun, nice, nice, o fuck. Muszę cię zabić, debilu. Okej, dostał. Ty tam nie skacz.
Dobra, nie, muszę cię zabić, bo jak ty mnie zabijesz, to ja siebie zabiję później. Dobra, uff, nice. Jakie emocje, boż. Okej, tutaj już nikogo nie ma. Mam nadzieję, że będzie coko... Apteczka, okej, nice. Fajnie, winda. <clears throat> Co jest? To nie jest winda? Tutaj się otworzyło? Nie. Nie, tak to by się coś przesuwało. Nie wiem, czy ja coś tam odblokowałem? Tylko skoro coś odblokowałem, to trzeba uważać. Tak, dobra, to jest wulkan tylko, spokojnie. W ogóle jesteśmy w środku wulkanu i to jest naprawdę dziwne. Dobra, to mi przypomina windę tak w ogóle. Wejdźmy tam. Okej, to może być winda. Nice. Uff. Okej, tylko proszę, save game tylko, nie? Bez kitu. To jest coś, co teraz potrzebuję. Nie żadnej kanapki z masłem albo kebaba. Nie no, chociaż kebaba to bym chciał. Ale proszę, save'ik. Okej, jesteśmy. Dobra, weźmy może na górę. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, bo to wygląda jak walka z bossem. Tak, tutaj wygląda, jakbyśmy mieli się bić z bossem. Ale raczej tego nie ma. Skoro tutaj weszliśmy. Okej, tam raczej musimy iść. Zobaczmy. Ale to naprawdę wygląda jak arena z bossem. Albo jakby coś tutaj przygotowywali. Okej, zobaczmy. O, słyszałem. Jakby takie O właśnie. Dobra, to są ludzie przynajmniej. O, ale on ma rakietnicę, okej. Fuck, no naprawdę wy macie rakietnicę? Skąd wy macie te wszystkie, kurwa, bronie? Z pizdy? Sobie nawzajem No nie, rakietnicy to ja w ogóle nienawidzę. Chyba że ja ją mam, no to wtedy... O kurwa. Dobra, ale tutaj mogę zginąć, bo tak naprawdę był safe. Okej, idziemy w to miejsce, gdzie jest to miejsce. Skoro stamtąd przyszliśmy, to jest to naprzeciwko, okej. Więc teraz jak sobie z nimi poradzić? Może właśnie to masz... Jak się w ogóle granaty rzucało? Chyba G, pamiętam? Tak, pamiętam, okej, G. Tylko teraz trzeba będzie to strasznie inteligentnie zrobić. Czy oni A, już się wysadzają. O, okej, trzeba siebie zabić. No to jakoś się striggerowałeś. Okej, dostałem jakieś info od tego. Fuck, nie! Debil, idiota, ciota. Co ty zrobiłeś, Frinu? No nie, no ty debilu, przynajmniej przeżyję. Dobra, przeżyłem. No kurwa. Okej, skoro rzuciłem granat wtedy, to znaczy, że oni się striggerowali pewnie, czyli będą sobie strzelać. Właśnie, czyli teraz tutaj na górze, tylko nie z tym, tylko z tym. No nie, czemu ty wyszedłeś? Fuck!
No nie, jakie to jest ciężkie. Okej, wiecie co, mam lepszy pomysł, po prostu ich striggeruję no, na miejscu i to będzie najsensowniejsze. Bo będę musiał przerzucić ten granat, uda mi się? Okej, został przerzucony. Widziałem główkę, jak przy porodzie. Okej, na górze są. To trzeba ciebie walnąć, najsik. Po główce dostał, mam nadzieję, że nie ma armoru z frinowej skóry. Okej, ty zginąłeś, fajnie, tylko że... Okej, gdzie jest rakietnica? Tutaj jest, fuck, no i tutaj była, no i już nie ma, kurwa. Okej, striggerujmy ich znowu. To teraz trzeba uważać tak naprawdę. Okej, <laughs> to było niezłe. Gdzieś tutaj, właśnie główka, no nie, nie! Co ty zrobiłeś? On wszedł po prostu na chatę. Okej, sam się zabił, tylko tamten dalej żyje. Tak, właśnie tak myślałem. Teraz dla pewności tylko. Okej, oni się w ogóle sami strzelają, więc to mi odpowiada totalnie. To teraz ty wychyl się. Dobra, może ci rzucę granat. Dobra. I gdzieś był jeszcze na górze, fuck. Dobra, najpierw ciebie zabiję, nice. I teraz on jest chyba ostatni. Ostatni, tak, to jest ostatni przeciwnik, ale czy z całej serii Far Cry? Zobaczymy, gdzie był ten... Tutaj jest ten ostatni przeciwnik. Dam ci na imię Fryderyk Chopin. Dobra. <clears throat> Idźmy sobie po prostu teraz do góry. Jeśli to będzie koniec, no nie wiem, bo dostaję coś od nich armora, ale czy to po prostu dropnął z nich, czy co?
Someone over there?
O! Okej.
Well, this wasn't in your plans, was it?
Dobra, i teraz trzeba cię zabić.
No, please, you don't understand.
Dobra, to chyba był ten, to był ten, co nam wyruchał mamę, pamiętam.
They sent me. They're always watching. You can't change this. You can't change the future. Probably not, but I can make sure you're not a part of it. Stupid bastard.
O, ale mu powiedziałeś. Dobra, i nagle z dupy totalnie wybucha wulkan cały. I my się po prostu skryjemy tym, że zablokujemy się bramą i to jest totalnie logiczne. I to mi wygląda na ostatnią... Tak, ostatnie minuty już. Ostatnia minuta nawet. Tego Far Cry'a, tej serii. No, naprawdę przykro mi trochę, bo to jest jedna z pierwszych serii, którą nagrywałem tak naprawdę. Którą skończyłem pełną tak naprawdę. Chcę skończyć wszystkie te, które zacząłem i mam nadzieję, że mi w tym pomożecie swoimi wyświetleniami, łapkami, jeżeli jesteście nowymi, to subskrybowaniami frinu, ty debilu, subami po prostu, jakimiś miłymi komentarzami, bo to naprawdę motywuje twórcę. To nie tylko, że 100 łapek, dobra, to fajnie, tylko nie, ja po prostu myślę, że wyobrażam sobie normalnego widza, który siedzi, o, dał łapkę, no i takich 100 osób podobało się mój film, albo może nawet więcej osób, tylko po prostu nie mają kanału, no to naprawdę motywuje. Tak, to jest cała seria Far Cry. Teraz będziemy kończyć właśnie Quake'a, więc z tej serii również się będą pojawiały odcinki, ale z Lola też się również będą pojawiały. Tak więc dzięki wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się podoba. Jeżeli tak, łapeczka w górę, czekajcie na następne odcinki. Trzymajcie się i cześć!